Wyobraźcie sobie, że budzicie się zwykłego ranka, patrzycie w niebo i widzicie setki tajemniczych obiektów prowadzących zaciekłą walkę. Dokładnie to wydarzyło się wieki temu w polskich miastach takich jak Kraków, a dzisiaj wspólnie zanurzymy się w najciemniejsze tajemnice polskiej historii. To, co zaraz usłyszycie, było przez stulecia ukrywane, ale prawda nie może być na zawsze skrywana. Był to czternastego kwietnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, dzień, który miał na zawsze zmienić historię Polski. Świt zaświtał nad dumnym miastem Kraków, ówczesną stolicą Królestwa Polskiego i jednym z najważniejszych ośrodków Rzeczypospolitej. Mieszkańcy obudzili się do kolejnego dnia swojego zwykłego życia, nie wiedząc, że staną się świadkami wydarzenia, które nawet dzisiejsi naukowcy uważają za zagadkę. Jan Kowalski, renomowany drukarz i kronikarz z królewskiego miasta, mieszkał w pobliżu wspaniałego zamku królewskiego na Wawelu. Jako szanowany obywatel Krakowa dokumentował już wiele dziwnych wydarzeń, ale to, co zapisał tego kwietniowego dnia, przewyższyło wszystko wcześniejsze. Jego skrupulatne notatki brzmią jak z nowoczesnego filmu science fiction, ale zostały potwierdzone przez dziesiątki innych naocznych świadków. Dzień zaczął się normalnie. Rzemieślnicy w słynnych krakowskich warsztatach rozpoczęli pracę, kupcy otworzyli swoje sklepy przy rynku głównym, a straże na Wawelu objęły służbę. Jednak o wschodzie słońca stało się coś, co miało na zawsze zmienić normalne życie miasta. Słońce, zwykle symbol nadziei i życia, zaczęło się zmieniać. Powoli, ale nieubłaganie ciemniało i barwiło się na krwisto-czerwono. Niesamowity cień położył się nad całym miastem. Ludzie wyszli ze swoich domów i wpatrywali się w niebo z niedowierzaniem. To, co zobaczyli, sprawiło, że zastygli z przerażenia. Setki dziwnych obiektów pojawiły się na niebie nad Wawelem. Te nie były z tego świata. Czarne i ognisto-czerwone kule poruszały się z inteligencją, która wykluczała naturalne zjawiska. Wydawały się walczyć ze sobą, formowały linie bojowe i atakowały się nawzajem. Spektakl trwał ponad godzinę i pozostawił całą ludność Krakowa w szoku. Tajemnicze sfery wytwarzały dźwięki, które Jan Kowalski opisał jako trzaskanie i stukanie. Te niesamowite tony odbijały się echem przez wąskie uliczki Starego Miasta i sprawiały, że przerażeni widzowie drżeli do szpiku kości. Wielu mieszkańców padło na kolana i modliło się rozpaczliwie, przekonanych, że nadszedł koniec świata. Ale okrągłe obiekty nie były jedynymi zjawiskami tego fatalnego dnia. Jan Kowalski udokumentował także krzyżowe kształty latające między kulami. Te krzyże wydawały się mieć szczególne znaczenie. W czasie, gdy reformacja rozdzierała Polskę, wielu interpretowało to zjawisko jako Boży znak w konflikcie religijnym między katolikami a protestantami. Oprócz krzyży na niebie nad Krakowem pojawiły się sierpowate kształty. Te obiekty poruszały się w precyzyjnych formacjach, jakby były kierowane niewidzialną ręką.
Precyzja ich ruchów wykluczała przypadkowe zjawiska naturalne. Zamiast tego obiekty wydawały się podążać za złożonym planem, którego cel pozostawał ukryty przed przerażonymi widzami. Najbardziej imponującym i przerażającym obiektem była jednak ogromna, czarna, włócznopodobna rzecz, która nagle pojawiła się na niebie. Ta tajemnicza włócznia unosiła się nad miastem jak miecz Damoklesa i rozprzestrzeniała strach wśród mieszkańców. Wielu widziało w niej symbol boskiego gniewu lub zapowiedź nadchodzących katastrof. Bitwa na niebie osiągnęła punkt kulminacyjny, gdy obiekty zaczęły się nawzajem niszczyć. Niektóre ze sfer eksplodowały w spektakularnych kulach ognia i spadły płonąc na ziemię. Jan Kowalski donosił, że spadające szczątki zamieniały się w dym i popiół, gdy tylko dotknęły ziemi. Odważni mieszkańcy zbierali te pozostałości, ale rozpuszczały się w ich rękach jak piana. Ale Kraków nie był jedynym miejscem tych zagadkowych wydarzeń. Pięć lat później, latem tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku, mieszkańcy Gdańska doświadczyli podobnego tajemniczego fenomenu. Znowu słońce pociemniało, znowu niesamowite obiekty pojawiły się na niebie. Podobieństwa między tymi dwoma wydarzeniami są tak uderzające, że współcześni badacze zastanawiają się, czy było to to samo zjawisko, które dotknęło szerokie obszary Polski. W Gdańsku miejski kronikarz Stanisław Nowak udokumentował podobnie spektakularne wydarzenie. Wczesnym rankiem siódmego sierpnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku słońce pociemniało nad miastem portowym w ten sam niesamowity sposób jak pięć lat wcześniej w Krakowie, ale tym razem zjawiska były jeszcze bardziej dramatyczne i trwały dłużej. Gdańszczanie donosili o setkach czarnych kul, które pojawiły się w doskonałych formacjach na niebie. Poruszały się najpierw wolno i majestatycznie, zanim nagle zaangażowały się w dzikie bitwy. Obiekty wydawały się nie tylko atakować nawzajem, ale także wykonywać strategiczne manewry, jakby były kontrolowane przez inteligentne istoty. Szczególnie godne uwagi było to, że zarówno w Krakowie, jak i w Gdańsku zjawiska występowały o tej samej porze dnia i pokazywały podobne wzorce. Ta konsystencja wzmacnia wiarygodność raportów i wskazuje, że nie mogły to być izolowane halucynacje lub lokalne anomalie pogodowe. Podczas gdy wojna trzydziestoletnia rozdzierała Europę i reformacja wstrząsała podstawami religijnymi, ludzie rozpaczliwie szukali znaków i znaczenia we wszystkim, co ich otaczało. Rzeczpospolita znajdowała się w egzystencjalnym kryzysie. Król Zygmunt August zmarł bez potomstwa. Szlachta walczyła o władzę, a wszędzie panował chaos i niepewność.
W tym czasie niepewności i strachu zjawiska na niebie były interpretowane jako boskie ostrzeżenia lub apokaliptyczne znaki. Ludzie widzieli w walczących obiektach na niebie odbicie ziemskich konfliktów. Czarne i czerwone kule były interpretowane jako symbole wrogich stron religijnych, które toczyły zaciekłą walkę o duszę Polaków. Współczesne ulotki i publikacje drukowane, które krążyły w Warszawie, Poznaniu, Wrocławiu i innych polskich miastach, umieściły te wydarzenia w kontekście religijnym. Te wczesne media masowe odegrały kluczową rolę w rozprzestrzenianiu wiadomości i interpretacji wydarzeń. Mówiono o gniewie Boga, nadchodzących plagach i bliskości sądu ostatecznego. Słynna drukarnia Jana Kowalskiego w Krakowie wydrukowała szczegółową ulotkę, która zachowała wydarzenia zarówno obrazowo, jak i tekstowo. Ta publikacja stała się najważniejszym historycznym dokumentem tajemniczych zjawisk na niebie. Ulotka pokazuje precyzyjną ilustrację różnych obiektów: kul, krzyży, sierpów i ogromnej czarnej włóczni. Ale co naprawdę wydarzyło się w te fatalne dni? Szczegółowe raporty mówią jasno, obiekty nie zachowywały się jak naturalne zjawiska. Poruszały się inteligentnie, zdawały się walczyć ze sobą i wytwarzały przy tym dźwięki przypominające wystrzały armatnie. Te zachowania nie mogą być wyjaśnione znanymi zjawiskami pogodowymi lub złudzeniami optycznymi. Współcześni naukowcy zaproponowali różne teorie, ale żadna nie może w pełni wyjaśnić wszystkich obserwowanych aspektów. Odbicia słoneczne na kryształach lodu mogły spowodować niektóre efekty wizualne, ale nie mogą wyjaśnić zgłaszanych dźwięków, inteligentnych ruchów czy długiego czasu trwania wydarzeń. Niektórzy badacze spekulują o deszczach meteorytów lub innych zjawiskach astronomicznych, ale i te wyjaśnienia zawodzą wobec szczegółowych opisów naocznych świadków. Meteoryty nie poruszają się w formacjach, nie walczą ze sobą i nie wytwarzają trwałych dźwięków. Szczególnie fascynujące jest wydarzenie, które miało miejsce w tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku nad miastem portowym Szczecin. Polscy rybacy, którzy wczesnym rankiem wypłynęli na Bałtyk, donosili o widoku, który przewyższył nawet wydarzenia z Krakowa i Gdańska. Na niebie nad morzem pojawiły się drewniane okręty wojenne, które walczyły ze sobą. Rybacy szczegółowo opisywali, jak te powietrzne statki strzelały do siebie kulami armatnimi i prowadziły spektakularne bitwy morskie. Statki poruszały się przez powietrze, jakby płynęły po niewidzialnych falach. Towarzyszył im duży, dyskowaty obiekt, który unosił się nad kościołem świętego Jakuba w Szczecinie. To, co czyni ten raport szczególnie wiarygodnym, to fizyczne skutki dla naocznych świadków.
Rybacy, wszyscy doświadczeni marynarze, którzy znali morze i jego kaprysy, doznali objawów fizycznych po spotkaniu. Donosili o gorączce, drżeniu i dziwnym pieczeniu skóry. Te objawy przypominają uderzająco współczesne raporty spotkań z U F O. Rybak Piotr Wiśniewski ze Szczecina udokumentował swoje doświadczenia w liście do miejscowego proboszcza. Pisał: to, co widzieliśmy, przeczy wszelkiemu opisowi. Statki na niebie były tak realne jak nasza własna łódź, ale unosiły się nad wodą jakby niesione duchową ręką. Wiśniewski i jego towarzysze cierpieli tygodniami na tajemnicze objawy. Stulecia później słynny szwajcarski psycholog Carl Gustav Jung zajął się tymi tajemniczymi wydarzeniami. Jung, którego dziadek mówił po niemiecku i którego dzieło trwale wpłynęło na psychologię, opracował rewolucyjne teorie o tych historycznych obserwacjach. Zasugerował, że takie zjawiska mogły być manifestacjami zbiorowej nieświadomości. Według teorii Junga zjawiska niebieskie odzwierciedlały głębokie psychologiczne napięcia tamtych czasów. Walczące obiekty symbolizowały wewnętrzne konflikty społeczeństwa, walkę między starą a nową religią, między tradycją a postępem, między porządkiem a chaosem. Ta psychoanalityczna interpretacja oferowała alternatywę dla religijnych interpretacji współczesnych, ale Jung przyznał także, że jego psychologiczne wyjaśnienia nie pokrywały wszystkich aspektów historycznych raportów. Konsystentne szczegóły fizyczne, zgodne opisy z różnych miejsc i fizyczne skutki dla świadków wskazywały jego zdaniem, że może kryć się za tym coś więcej niż czyste psychologiczne projekcje. Współczesne wyjaśnienia naukowe oferują różne teorie, ale żadna nie może w pełni wyjaśnić zjawiska. Optyka atmosferyczna mogła odegrać rolę. Fata Morgany powstają przez różnice temperatur w różnych warstwach powietrza i mogą powodować spektakularne złudzenia optyczne. Takie odbicia powietrzne mogły spowodować pojawienie się obiektów na niebie. Inwersje termiczne, gdzie ciepłe masy powietrza leżą nad zimnymi, mogą także prowadzić do niezwykłych efektów optycznych. Te zjawiska meteorologiczne mogły wyjaśnić, dlaczego obiekty wydawały się unosić i poruszać w nienaturalny sposób. Chmury pyłu z wybuchów wulkanicznych lub wielkich pożarów mogły spowodować krwisto-czerwone zabarwienie słońca. Wybuch wulkanu na Islandii lub w innych odległych regionach mógł wyrzucić cząstki popiołu do atmosfery, które filtrowały światło słoneczne i powodowały charakterystyczne czerwone zabarwienie. Takie zaburzenia atmosferyczne mogą działać na wielkie odległości i wpływać na kilka regionów jednocześnie, co wyjaśniłoby geograficzne rozmieszczenie obserwacji. Ale te naukowe wyjaśnienia osiągają swoje granice, gdy idzie o konkretne szczegóły historycznych raportów. Zgłaszanych dźwięków nie można wyjaśnić złudzeniami optycznymi. Inteligentne ruchy obiektów, ich pozorne działania bojowe i fakt, że trwały godzinami, nie pasują do znanych zjawisk atmosferycznych.
Szczególnie zagadkowe pozostają fizyczne skutki dla świadków. Rybacy ze Szczecina nie byli jedynymi, którzy donosili o problemach zdrowotnych po obserwacjach. Również w Krakowie i Gdańsku niektórzy naoczni świadkowie skarżyli się na bóle głowy, nudności i ogólne złe samopoczucie po wydarzeniach. Te objawy przypominają współczesne raporty spotkań z U F O, gdzie świadkowie donoszą o oparzeniach radiacyjnych, zakłóceniach elektromagnetycznych i innych fizycznych skutkach. Czy może być związek między historycznymi wydarzeniami a współczesnymi zjawiskami U F O? Niektórzy badacze spekulują właśnie o tym. Wydarzenia z Krakowa, Gdańska i Szczecina wpisują się w większy wzorzec historycznych anomalii udokumentowanych w całej Europie. W Poznaniu kronikarz Andrzej Kowalczyk donosił w tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym roku o podobnych zjawiskach. We Wrocławiu drukarz Michał Nowak udokumentował w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku tajemnicze światła na niebie. To geograficzne rozmieszczenie wskazuje na zjawisko szeroko rozprzestrzenione. Konsystencja raportów z różnych miast i regionów jest godna uwagi. Niezależni świadkowie opisywali podobne obiekty, podobne zachowania i podobne towarzyszące zjawiska. Te zgodności nie mogą być po prostu odrzucone jako przypadek. Wskazują, że ludzie rzeczywiście obserwowali coś niezwykłego. Polska tradycja skrupulatnej dokumentacji okazała się nieoceniona dla zrozumienia tych zjawisk. Szczegółowe zapiski polskich kronikarzy, drukarzy i uczonych umożliwiły studiowanie i analizowanie tych wydarzeń przez stulecia. Bez tej dokładnej dokumentacji te historyczne tajemnice dawno poszłyby w niepamięć. Interesujący jest także kulturowy wpływ tych wydarzeń na polskie społeczeństwo. Tajemnicze zjawiska niebieskie wpłynęły na sztukę, literaturę i wierzenia ludowe. Niektórzy badacze spekulują, czy takie raporty mogły nawet zainspirować dzieła literackie tamtych czasów. Bracia Grimm zbierali stulecia później baśnie ludowe, które być może zawierały wspomnienia o tych tajemniczych wydarzeniach. Rola Kościoła w interpretacji tych wydarzeń była kluczowa. Katoliccy i protestanccy duchowni interpretowali zjawiska niebieskie jako potwierdzenie swoich religijnych przekonań. Te konkurencyjne interpretacje odzwierciedlały głębokie podziały religijne, które kształtowały Polskę w czasie reformacji. Czego możemy się dziś nauczyć z tych historycznych tajemnic? Pokazują nam, jak ludzkość zawsze zmagała się z nieznanym. Od interpretacji religijnej przez badania naukowe po współczesną kulturę U F O, te wydarzenia ilustrują nasz ewoluujący związek z tym, co tajemnicze. Wydarzenia z Krakowa, Gdańska i Szczecina pozostają jedną z najbardziej fascynujących zagadek polskiej historii. Rzucają nam wyzwanie, by przemyśleć nasze założenia o przeszłości i tym, co możliwe. Czy były to niezwykłe zjawiska atmosferyczne, wczesne raporty o spotkaniach z istotami pozaziemskimi, czy manifestacje zbiorowej nieświadomości, pokazują nam, że rzeczywistość często jest dziwniejsza niż możemy sobie wyobrazić.
Dziś, w czasie gdy nawet oficjalne instytucje poważniej traktują obserwacje U F O, a naukowe instytucje badają zjawisko niezidentyfikowanych obiektów latających, te historyczne raporty zyskują nową aktualność. Mogą dostarczyć wskazówek o zjawisku, które towarzyszy ludzkości od stuleci i którego wciąż w pełni nie rozumiemy. Te historyczne tajemnice przypominają nam, że w naszym świecie wciąż są sekrety czekające na rozwiązanie. Zapraszają nas, byśmy pozostali otwarci na nieoczekiwane i niewytłumaczalne w naszym stale zmieniającym się świecie. Prawda o tajemniczych zjawiskach niebieskich szesnastego i siedemnastego wieku wciąż czeka na ostateczne wyjaśnienie. Co myślicie o tych zagadkowych wydarzeniach z polskiej historii? Czy uważacie, że były to naturalne zjawiska, czy kryło się za tym coś innego? Czy kiedykolwiek byliście świadkami czegoś niewytłumaczalnego na niebie? Podzielcie się swoimi myślami i doświadczeniami w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten film i chcecie dowiedzieć się więcej o nierozwiązanych tajemnicach polskiej historii, nie zapomnijcie go polubić i udostępnić. Zasubskrybujcie nasz kanał, by oglądać więcej fascynujących historii z przeszłości, które wciąż budzą pytania. Nie zapomnijcie włączyć dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia następnym razem i pamiętajcie, prawda często jest dziwniejsza niż fikcja.